Jak dodać film z YouTube na Twin Space naszego projektu? Zalogowaliśmy się już w naszym projekcie. Przechodzimy do naszych stron, do aktywności Project Activities. Niedawno stworzyliśmy stronę Sudoku. Klikamy. Na stronie dodaliśmy blog, dodaliśmy File Archive, dokumenty, Image Gallery, gdzie będą zdjęcia oraz Web Content Display. Otwieramy sobie YouTube. Znaleźliśmy wcześniej film, który chcemy dodać na Twin Space projektu. Szukamy pod spodem udostępnij, następnie umieść. Widzimy już zaznaczony tekst. To jest kod do zagnieżdżenia. Ctrl C kopiujemy. Przechodzimy na Twin Space. Możemy dodać do blog albo do Web Content Display. Dodamy sobie do Web Content Display. Add Web Content. Klikamy. Otwiera nam się pole. Nadajemy nazwę. O dziwo tej nazwy nie widać. Dodam po prostu Sudoku. Następnie piszę. Tu jest film. Tak po prostu. Ten tekst mogę edytować. Kiedy zaznaczę, mogę wybrać rozmiar czcionki oraz kolor. Żeby zagnieździć kod, muszę kliknąć źródło dokumentu. Tekst nam się zmienił na kod. Kursorem schodzę niżej. Ctrl V, wklejam kod. To jest cały kod filmu z YouTube. Muszę zabezpieczyć Save. Po chwili przekierowani zostaniemy na Twin Space projektu i będzie widać film z YouTube pięknie zamieszczony. Jesteśmy na stronie, sprawdzamy. Film jest widoczny, partnerzy z projektu mogą go obejrzeć. Na Twin Space projektu możemy też umieścić prezentację ze zdjęć. Mogą to być zdjęcia przesłane do programu Picture Trail. Wszystkie prezentacje ze zdjęć w postaci filmu i pokazu slajdów zamieszczamy albo na blogu, albo na Web Content Display. Blog tworzymy na stronie naszego projektu tylko raz, natomiast Web Content Display możemy dodawać wielokrotnie. Mamy blog, klikamy Add Blog Entry. Nazwiemy go, nazwiemy Tak po prostu i szybko. Źródło dokumentu musimy kliknąć i z programu Picture Trail skopiować. Ctrl C, Ctrl V. Bardzo długi kod. Publikujemy Publish. Po chwili będziemy widzieli naszą prezentację tu. Jest już na blog. Na blog. Co jest ważne, jest data publikacji. Możemy edytować, wyrzucić, ale również możemy komentować. Tutaj możemy komentować my i nasi partnerzy. Nie da się tego przy Web Content Display. Jeżeli byśmy chcieli dodać ponownie Web Content Display, ponownie klikamy Add Application. To już dodaliśmy, więc drugi raz nam się nie uda. Web Content Display. Zamykamy krzyżykiem. I po Add Web Content możemy również zamieścić prezentację ze zdjęć w postaci pokazu slajdów bądź jakiś film z YouTube.